Mamy już tutaj gotową, gotową rozpiskę, ile kto zdobył punktów. Lublinianka dzisiaj trzy mecze, jeden punkt, Zagłębie dwanaście punktów, które również z Lechem Poznań jest liderem po sobotnim graniu. Lech również komplet czterech zwycięstw. Na trzecim miejscu Lechia Gdańsk z dziesięcioma punktami, trzy zwycięstwa, jeden remis. Kolejne miejsca to jest Kola, Varsovia i Pogoń Szczecin. Te, te zespoły mają po siedem oczek, po dwa punkty mają na swoim koncie Śląsk oraz Motor Lublin dzięki dwóm remisom. Na ostatnim miejscu Polonia Warszawa z czterema porażkami i oczywiście co się z tym wiąże, ani jednym zdobytym punktem. My ze swojej strony możemy już zaprosić na jutro od godziny dziewiątej, gdzie będzie kontynuowany turniej Duńczyk Cup dwa tysiące szesnaście. Dzięki przez y, przełożone mecze z soboty, a to wszystko ze względu na mecz Polska-Szwajcaria, który już za moment na Euro się rozpocznie. Te wszystkie spotkania powinny zakończyć się do godziny szesnastej, wtedy to też rozpocznie się krótkie, krótkie zakończenie, ceremonia wręczenia nagród. A z, za dzisiejszy dzień dziękuję, Rafał Szyszka.